Z tej strony Paulina Ogórek z Biblioteki Gdańskiej w Łodzi.
Oraz Anna Jurek, Fundacja Spunk e, oraz współprowadząca kanał EduSex Q and A na YouTubie.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o powieści Johna Greena Szukając Alaski.
Oraz o serialu pod tym samym tytułem na H B O Go. Startujemy! Zaczynamy od cytatu, w, który jest w książce na samym początku. Więc ten facet, powiedziałem stojąc w drzwiach salonu, François Rabelais, był poetą, a jego ostatnie słowa to: udaję się na poszukiwanie wielkiego być może. Dlatego wyjeżdżam, żebym nie musiał czekać z poszukiwaniem wielkiego być może do śmierci. Mówi Miles na początku książki, czyli narrator tej książki, i my wyjeżdżamy razem z nim.
Tak, zastanawiam się, czym jest to wielkie być może.
W ogóle rozmawiałyśmy o tym, bo właściwie nic więcej o tym wielkim być może w książce nie ma. Ono towarzyszy całej książce i całemu serialowi. I tak trochę starałyśmy się rozkminić, co to jest to wielkie być może. Czy ty miałaś jakiś pomysł na to?
Pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to poszukiwanie siebie i poszukiwanie sensu życia.
Dla mnie to jest to wielkie być może jest takim momentem, w którym stoimy przed jakimś wyborem, w jakimś wielością perspektyw i myślimy sobie, wszystko się może zdarzyć. Wie, to wielkie być może, wszystko jest z dużych liter, no może być czymś takim, co być może zmieni moje życie i wydaje mi się, że jak się jest nastolatkiem, to wtedy tych wielkich być może jest bardzo dużo.
Mnogość dróg, które możemy wybrać.
Ale także duża ilość ludzi, których spotkamy, którzy mogą wpłynąć na nasze życie.
Zdecydowanie.
Duża ilość książek, <laughs> serialów, filmów.
Zdecydowanie.
Ja pamiętam, oglądałam kiedyś taki serial, który teraz wrócił, Dawson's Creek, i ten bohater mówi, ja oglądam seriale Spielberga, bo on jest akurat wielkim fanem Spielberga, ponieważ w każdym filmie Spielberga mogę znaleźć odpowiedź na nurtujące mnie pytania. I to mi się strasznie zakodowało od tego okresu dorastania. I ja naprawdę mam ogromną wiarę, że w książkach, filmach, serialach znajduje się odpowiedzi na najbardziej człowieka nurtujące filozoficzne zagadnienia.
<laughs> Ale bohaterowie, szukając Alaski, też szukają odpowiedzi na takie pytania właśnie w głównie literaturze.
Tak, to jest ciekawe, bo sprawdzałyśmy tą książkę, ona była napisana w dwa tysiące piątym roku, kawałek czasu. I oni czytają na potęgę, znaczy są bardzo oczytani.
Są bardzo czytani, ale była też inna mentalność tych nastolatków, mieli jednak inne podejście do literatury niż teraz.
Teraz trzeba czas dzielić pomiędzy książkę i Netflixa i H B O Go i spotkania z przyjaciółmi, jakby jest tyle samo,
Jeszcze jest muzyka, komiks, gry, gry wszelkiego rodzaju i staramy się we wszystkim coś tam odnaleźć dla siebie.
a czasu jest ta, cały czas tyle samo, dwadzieścia cztery godziny trwa doba.
Niestety.
Jesteśmy ciekawe, co Wy sądzicie o tym cytacie, że jeżeli byście się wybrali w poszukiwanie wielkiego być może, to co by to było?
Bohaterami Szukając Alaski są Miles, zwany przez przyjaciół Pączkiem, Alaska, tytułowa Alaska, Chip, zwany pułkownikiem i Takumi.
I dowiadujemy się na początku, że ta trójka, Takumi, pułkownik i Alaska, oni się już przyjaźnili i się wspierają i razem palą fajki, e, razem czytają również i robią numery, tak zwane pranki, czy mówi się wyciąć numer?
Dla twórców serialu było to o tyle ważne, że postanowili, yy, że Christine, która gra Alaskę, Danny, który gra Chipa pułkownika i Jay, który gra Takumiego, mają się po prostu spotkać na kilka dni, czy może nawet tygodni, bo tego, tego się aż nie dowiedziałam, ale na pewno przed kręceniem serialu. Poznać się lepiej, po prostu.
Czy ty doczytałaś, czy oni się polubili?
Myślę, że się polubili, że utrzymują kontakt, nawet po skończeniu zdjęć w serialu.
Ja widziałam też, tak, ja widziałam też wywiad z bohaterami i w ogóle z Johnem Greenem i faktycznie wydaje się, że oni są naprawdę w fajnych relacjach i te relacje, no bo to też nie jest tak łatwo, nie? Nawet jak się jest dobrym aktorem, przynieść taką dobrą relację i dobrą atmosferę na ekran, więc faktycznie wydają się niezłym zespołem. Co jeszcze o nich wiemy? Albo co, jakby, dlaczego ich lubimy? Ja lubię pułkownika bardzo i jemu poświęcałam jakoś dużo, dużo czasu mu poświęcałam w głowie swojej, kiedy czytałam książkę, bo on jest bardzo niezależny, mówi co myśli. Widzimy w serialu, chociaż to nie jest tak do końca powiedziane w książce, że on jest ciemnoskóry i w związku z tym też dużo mówi o tym, że nie ma tak łatwo jak inni biali uczniowie, szczególnie zamożni tej szkoły. W związku z tym szlifuje swój charakter również właśnie w oparciu o to, że jest trochę z niższych sfer, musiał więcej się wysilić, żeby w tej szkole być oraz żeby zafunkcjonować i zrealizować te plany, jakie ma na przyszłość. On ma te na przyszłość plany takie rozbudowane, że będzie dobrze zarabiał i będzie miał dobry zawód.
No właśnie, uzupełnimy tutaj kilka informacji. Akcja dzieje się w szkole z internatem, bo to jest szkoła z internatem. Oni nie mieszkają w jednym budynku, ale w kilku domkach, więc dzielą jakby domki i pokoje, bo to tak się mówi, dzielić pokój. Akcja się dzieje na południu Stanów Zjednoczonych i jest to Louisiana. Miejsce, gdzie relacje między czarnymi a białymi są bardzo napięte, więc to też ma znaczenie w relacjach pułkownika z resztą znajomych, już nie, nawet nie przyjaciół, bo z przyjaciółmi ma dobre relacje, ale z całą resztą uczniów szkoły. No i pojawia się wątek bycia bogatym a bycia biednym.
Tak, nic nie wiem na ten temat, jeśli chodzi o Takumiego, ale Takumi też, to jest też ciekawe, bo on jest azjatyckiego pochodzenia, ale też wydaje mi się, że fajnie się ucieka od tego, bo kiedyś te postacie azjatyckie były zawsze, oni musieli być jakimiś geekami albo byli świetni w naukach.
Ale muszę przyznać, że on się ubiera jak geek.
Tak, i on ma po prostu genialną koszulkę z Wu-Tang Clanem. Znaczy pierwszy raz, kiedy go widzimy w filmie, No to on ma tą koszulkę. Ja Wam polecam ym, sprawdzić po prostu tą, ten zespół, jeżeli go nie znacie, bo Wu-Tang Clan był kiedyś mega popularny i ludzie go słuchali i nosili właśnie te spodnie z obniżonym krokiem, duże koszulki i czapki. I Takumi tutaj świetnie reprezentuje yy, tą grupę poprzez właśnie ubiór yy, swój, co wiemy o Alasce.
No właśnie, co wiemy o Alasce? Ona jest dość tajemnicza.
Tak, jest dosyć tajemnicza. Ona się wydaje bardzo otwarta i ekstrawertyczna, ale też, tak jak mówi często pułkownik albo Takumi, Alaska ma humory.
Alaska ma humor, Alaska robi to, co chce, a my podążamy za nią.
I no, ona jest taką bardzo wdzięczną postacią, chociaż ja się spotkałam z takimi opiniami ze strony młodzieży, że, że inaczej sobie ją wyobrażali w książce, że ona jest drobna, a ta bohaterka, którą gra w serialu, jest wysoka, taka jest dosyć posągowa, ale moim zdaniem ona świetnie oddaje w ogóle tą miękkość Alaski, tą tajemniczość, inteligencję. I ona ma taki bardzo silny ten taki rys emancypacyjny i feministyczny.
Tak, a jednocześnie widzimy, że jest wrażliwa. Gdzieś tam w niej jest ta wrażliwość, która gdzie wypływa w momentach, kiedy ona pozwala sobie powiedzieć o sobie coś więcej. Coś ponad to, co widzimy. My, my widzowie, jak i yy, jej, jej przyjaciele w serialu.
Co wiemy o Milesie? Bo on mi się wydaje, to jest też ciekawe, on jest narratorem, ale on mi się wydaje najmniej ciekawy.
Grzeczny chłopiec, w dobrych relacjach z rodzicami. Zabawna scena, kiedy jadą do szkoły i słuchają audiobooka, zamiast po prostu muzyki. Co jeszcze o nim możemy?
Rodzice nadopiekuńczy, a szczególnie mama, a tak, ale Pączek też się jakby, to jest taka y, ironiczna, ironiczna ksywka, którą mu nadaje pułkownik, dowiecie się y, czytając lub oglądając dlaczego, a jednocześnie on się w ogóle nie wychyla i mam wrażenie, że miał dużo szczęścia trafiając na nich, że oni go po prostu przygarnęli do siebie.
Ale też bez przesady. A jednocześnie trzeba przyznać, że on się poddaje im. Że on idzie po prostu w to, co oni mu oferują.
Tak, i y, też no, stanowi taką, y, ja bym powiedziała, że on stanowi też taką oś y, spokoju i wyciszenia dla nich, bo oni są wszyscy bardzo energetyczni, y, bardzo y, jakby z nowymi pomysłami, y, a on jest taką osobą, która obserwuje i może dzięki temu, że on jest takim spokojnym obserwatorem, my tam też jest łatwiej obserwować po prostu te relacje między nimi.
Warto też zauważyć, że on dołącza do paczki osób, które robią właśnie pranki, a sam jest synem mężczyzny, który dawniej uczęszczając do tej szkoły zrobił największy numer, jaki był.
Tak, ukradł, no to ciekawe, czy to brzmi jak największy numer, że ukradł po prostu dzwon z dzwonnicy, która zawsze tam ma taki symboliczny status.
Weźmy pod uwagę, że to były inne czasy.
Tak, i że oni nie mają telefonów komórkowych, tylko dzwonią z tego telefonu, który jest na ścianie.
To też jest ważne.
To jest świetne, bo oni też nie uciekają po prostu w te komórki. Uciekają bardziej w książki, albo właśnie w te swoje relacje.
Ale też to jest taka forma dojrzewania, mam wrażenie, ona nie jest tak radykalna. My ostatnio mówiłyśmy o, o End of the Fucking World i tam jest po prostu taki, nie wiem jak to powiedzieć, jakby tak jak sobie myślę o tym, że jak, po prostu jak się wali w dzwon, to to jest End of the Fucking World. A tu mamy takie delikatne dzwonki na wietrze, przynajmniej do pewnego momentu. I tak rozmawiałyśmy też, to mnie zaciekawiło, że ja pomyślałam, że gdybym była w ich wieku, ja bym się chętnie z nimi zaprzyjaźniła. Ja bym się dobrze z nimi czuła, bo są inteligentni, szczerzy, lojalni względem siebie i no, mają zasady, że nie wolno na nikogo kablować i wokół tego też się koncentruje część akcji.
Tak. Jest to jedna z ważniejszych wartości, jakie wyznają, czyli lojalność.
Bez względu na to, czy jesteś bogata, czy biedna.
Dokładnie. Liczy się też to, żeby mogli sobie bezgranicznie ufać.
I to jest jakby inna rzecz, mam wrażenie, bo pomimo tego, że oni sobie ufają, wierzą w siebie i trzymają swoją stronę, to jednak w ogóle ten wątek jakby prowadzi do, moim zdaniem, do, jakby do, do rozwinięcia i e, przejawia się przede wszystkim, jakby znajduje odzwierciedlenie w samej postaci Alaski.
Porozmawiajmy teraz o Alasce, czyli głównej bohaterce książki i serialu. Zaintrygował mnie tytuł. Zaczęłam się zastanawiać nad tym, co on dokładnie oznacza, Szukając Alaski. I odwołam się teraz do tego, co Alaska mówi o swoim imieniu. Pierwsza rzecz. Pochodzi ono od słowa aleuckiego, Alyska, które znaczy ta, którą rozbijają się fale. I to już jest ciekawe, bo brzmi tak, jakby Alaska była czymś stałym, niezniszczalnym, kiedy Alaska nie do końca taka jest. Druga rzecz jest bardziej banalna, myślę, że każdemu przyszła do głowy, to znaczy od stanu Alaska. Alasce podobało się to, że jest on daleko od jej domu, że jest duży, a ona bardzo chciała urosnąć, no i właśnie uciec z domu.
Stan jest duży i Alaska jest duża. Chce być duża.
Chce być duża.
Mhm. To jest ciekawe też dla mnie o tym, o tym, o rozbijaniu się fal, bo ja mam w ogóle takie wrażenie, że ona właśnie, tak jak Ty mówisz, znaczy ja bym szła tą intuicją, że fale rozbijają Alaskę. Ja bym powiedziała tak, że ona ma dużo w sobie takiego niepokoju, który nie widać na pierwszy rzut oka i em, takich niepokojów emocji i myśli. My ją widzimy też w takich odsłonach, w których ona jest oczywiście super towarzyska i uśmiechnięta i rozmowna i widzimy ją w takich sytuacjach, kiedy jest zapłakana i wydaje się, że przeżywa coś bardzo intensywnego, o czym my się później dowiadujemy, co to jest.
Pierwsza myśl, kiedy patrzymy na tytuł, to odnosi się do Milesa. Miles szuka Alaski. Jakby to poszukiwanie wielkiego, być może to jest poszukiwanie Alaski jako dziewczyny, która go zauroczyła. Ale gdybyśmy spojrzeli na ten tytuł przez Alaskę z jej perspektywy, to czy szukając Alaski nie mogłoby być właśnie szukaniem tej drugiej ucieczki?
Albo drogi do niej.
Drogi do niej? Sposobu na to, żeby jakoś się odnaleźć?
Mówiliśmy też o tym e, Marquezie i o tym właśnie mm, generale w, labiry- w labiryncie. I ona się faktycznie do tego Marqueza odwołuje i go czyta. Co ja pomyślałam sobie, hej, szesnastolatka czytająca Marqueza.
Marqueza, Vonneguta.
Tak. Więc y, mamy tutaj taki fragment, i który ona, który ona też się powołuje. Generał nie zwrócił uwagi na kunsztowną pokrętność tej odpowiedzi, ponieważ wstrząsnęła nim oślepiająca, objawiona przed chwilą, przed chwilą prawda, że szaleńcze miotanie się między chorobą a złudnymi marzeniami dobiega właśnie kresu. Reszta była ciemnością. Cholera, westchnął, jakże ja wyjdę z tego labiryntu? No i Alaska się zastanawia, co jest tym labiryntem, czy to jest życie, czy śmierć jest labiryntem, jak z niego wyjść. Ja pomyślałam też, że nasze życie emocjonalne i umysłowe też bywa labiryntem, że czasami nie możemy się odnaleźć w różnych ścieżkach tego, co chcemy i czego się obawiamy, ale także takiego rozumienia siebie. I jak ty mówisz o tym, że Miles szuka Alaski, to myślę sobie, że on szuka też jakiejś drogi do niej. Kim ona jest, co tam jej siedzi w, w środku, bo mam takie wrażenie, to jest też ciekawe, że pomimo tego, że Takumi i pułkownik się bardzo przyjaźnią z Alaską, to jednak oni chyba nie zeszli głębiej, albo ona im nie pozwoliła, ale ty miałaś jeszcze inną interpretację.
Tak, ja myślę, że Alaska ukrywa siebie i robi to świadomie i faktycznie Miles po prostu do niej dociera, bo on zadaje pytania. On się dopytuje o to, y, chociażby właśnie skąd jej imię się wzięło.
To jest też dla mnie, słuchajcie, takie ciekawe, bo w tej pracy z młodzieżą, ale też młodzież nas po prostu informuje bardzo często o tym, że właśnie trudno jest odsłonić swój miękki brzuszek. I to jest tak, że jak macie zwierzęta swoje, to psy albo koty, po prostu jak się czują bezpieczne i się czują dobrze, to po prostu kładą się na plecach i pokazują, dają do głaskania brzuch, co jest takim dosyć wrażliwym elementem, znaczy częścią ich ciała, ale też takim dużą dozą zaufania względem nas ludzi. I też mam wrażenie, że tutaj też jest tak, że Alaska dużo rzeczy o sobie nie mówi, również najbliższym, bo to jest po prostu ryzykowne. No bo co, jeżeli się odsłonimy i się okaże, że ktoś nas nie będzie akceptował takim, jakim jesteśmy. Albo powiemy całą prawdę o sobie, tak jak ją oczywiście widzimy i ktoś powie, nie stara, to jest po prostu dla mnie za dużo, nie? Um, więc ja myślę sobie, że też z Alaską tak jest, że nią miotają te różne emocje i fale i właściwie masz rację, że Milesowi udaje się do niej dotrzeć, ale tylko troszkę.
Tylko troszkę. Ja myślę, że jest jeszcze różnica między powieścią a serialem. W serialu jakby już w pierwszych scenach, kiedy widzimy Alaskę, jest taka paralela między Milesem a Alaską. My się możemy domyślać z sytuacji, kiedy Alaska się pakuje i wyjeżdża z domu, że coś jest nie halo. Natomiast w książce raczej nie.
To raczej Miles, który jest narratorem, powoli odkrywa życie Alaski już tam dalej, dalej, dalej w powieści.
To prawda, to jest też tak, ja się też zastanawiam nad tym i też o tym rozmawiamy i z młodzieżą, ale też no, no po prostu, no ja też mam, mam przyjaciół i o tym rozmawiamy, to znaczy, wiecie, na ile właśnie jesteśmy w stanie się przed kimś odsłonić, coś powiedzieć i czy można powiedzieć, że się przyjaźnimy z kimś, jeżeli nie mówimy o komuś, znaczy nie mamy na tyle zaufania do kogoś, że jakby nie odkrywamy tych miękkich, wrażliwych części siebie. I tak myślę sobie z drugiej strony, że ta Alaska wydaje się bardzo taką osobą mm, właśnie towarzyską, a jednak jak ją odkrywamy, to drugie dno, czy jakby zaglądamy trochę do niej do środka, no to wydaje się osobą dosyć samotną. To też jakby, wiesz co pomyślałam jeszcze, że to jakby weryfikuje, na ile Takumi i pułkownik byli jej przyjaciółmi, albo czuli się jej przyjaciółmi. No bo jeżeli nie wiemy o kimś czegoś takiego bardzo wrażliwego, no to myślimy sobie, no dobra, on nam tego, czy ona nam tego nie mówi, bo nie chce, bo nie obawia się, ale z drugiej strony ja bym sobie pomyślała, hej, no na ile ja jestem dobrą, na ile ja sobie myślę, że ja jestem dobrą przyjaciółką, jeśli ktoś mi nie mówi takich rzeczy o mnie, yy, o sobie. Nie? I na ile ja komuś jestem w stanie zaufać, to jest mój wybór, powiedzeniu jakichś wrażliwych rzeczy, no bo to jest jednak jakiś skok wiary, że ktoś mimo wszystko mnie zaakceptuje. I to jest taki motyw w ogóle, który bardzo się przewija w takich naszych rozmowach z młodzieżą, odnośnie przyjaźni, odnośnie miłości, kiedy się odsłaniamy, a jak się już odsłaniamy, no to szczególnie wrażliwe miejsca, no to wtedy, jeżeli jest jakiś konflikt, no to ktoś ma niezły mm, argument, czy oręż nawet do tego, żeby nas naprawdę skrzywdzić, bo wie po prostu, w co uderzyć.
Trzeba przyznać, że Alaska przede wszystkim stworzyła swój wizerunek przed przyjaciółmi. Była na tyle inteligentna, żeby po prostu schować to, czego nie chciała im pokazać. Ale weźmy, zastanówmy się też nad tym, może trochę zdradzimy fabułę.
A tak tylko troszkę.
Tylko troszeczkę. A propos tej loja- lojalności, o której mówiliśmy, przyjaźni, zaufaniu, że dochodzi do konfliktu między pułkownikiem a Alaską w momencie, kiedy okazuje się, że Alaska zakablowała.
Mhm. Mhm.
I czy pułkownik chociaż raz zastanowił się, dlaczego to zrobiła?
Mhm. No on jest, on ma twardą politykę dosyć. Albo jesteś z nami, albo przeciwko nam.
Dokładnie.
Ehm, tak, ale myślę sobie też, że to później zobaczycie, że to wraca do niego, nie? Że on jest taką postacią, która jest bardzo rozdarta, jeśli chodzi o rozumienie tej y, swojej relacji z Alaską. I on to też bardzo przeżywa i też widzimy to oczami Milesa, ale też oczami mama, mamy pułkownika i też Takumiego, to znaczy to jest w ogóle taka historia, że to, co się później wydarza i co My Wam tutaj nie powiemy.
Absolutnie.
Jakby powoduje, że to weryfikuje w ogóle obraz ich samych w swoich głowach. Nie? Na ile byłem otwarty, na ile byłem, nie wiem, na ile zauważałem coś, na ile y, chciałem się dowiedzieć, nie? Na ile drążyłem albo nie. Więc myślę sobie, że to są taka, ta, taka książka właśnie o sile przyjaźni, ale też o, tego, o weryfikacji siebie, nie? Na ile ja jestem dobrym przyjacielem, na ile ja jestem dobrą przyjaciółką mm, dla kogoś, no i w oparciu o to, znaczy jakby w oparciu o co się buduje przyjaźń. To są dla mnie takie wątki, które no, mnie tak mocno wybrzmiały z tej, z tej historii.
Więc Szukając Alaski jest historią przyjaźni, ale jest też historią o miłości, jak sądzisz?
Tak, ale tak przy okazji mam wrażenie i to ja doceniam bardzo w tym kontekście, że y, te różne, wiecie, seriale, filmy, książki, one się często koncentrują wokół wątku miłosnego. No i kiedyś, jak jeszcze się czytało Jane Austen, no to w ogóle ten wątek romantyczny wychodził na plan pierwszy, no bo od niego zależało życie dalsze bohatera, albo bohaterki tutaj najczęściej. Natomiast tutaj faktycznie tą osią jest Alaska, ale mam wrażenie, że w ogóle ten wątek romantyczny pomiędzy Milesem a Alaską jest absolutnie drugo- albo trzeciorzędny.
Trzeba przyznać, że Miles więcej się chyba uczy nawet od Takumiego i pułkownika i ich przyjaźni.
Tak, bo ona też jest może bardziej, jakby to powiedzieć, szczera, znaczy nieobciążona tym, o Boże, tym ciężarem chęci podobania się drugiej osobie.
No, wielokrotnie chłopcy sprowadzają Milesa do pionu.
<laughs> Tak, i mówią tak, bo się ogarną. Alaska potrafi zaczarować ludzi, no ale ona ma tego chłopaka, nie? Takiego, który jest starszy, który jest studentem, który jest atrakcyjny, który jest fajny, którego oni też poznają. No i wydaje się, że Milesowi jest, znaczy, że oni są bardzo różni może z tym chłopakiem Alaski. Ale też to, co mi się podoba, to jest to, że Alaska stawia najważniejsze pytania. I ona ma ten taki rys egzystencjalny, bo też jak zobaczycie, ona dużo przeżyła i doświadczyła bardzo takich e, dramatycznych sytuacji życiowych i ona stawia te pytania, które są najważniejsze, one są często ważne w dorastaniu, ale później też w życiu. Takie pytania egzystencjalne o to, kim jestem, jaki jest sens życia, jakby jak, jak dobrze żyć
Jednym z wątków serialu jest wiara. Obserwujemy naszych bohaterów na zajęciach, gdzie prowadzone są dyskusje na temat różnych religii i życia po śmierci, co jest ważne, podkreślamy.
i życia po śmierci.
Będziecie wiedzieli dlaczego, jeśli zapoznacie się z historią Alaski i pozostałych bohaterów. I a propos Marqueza i a propos właśnie tej wiary, ale też trochę filozofii i egzystencjalizmu, pojawia się pytanie, które Alaska zadaje sobie, a które później zadają sobie pozostali bohaterowie. Jak się wydostać z labiryntu cierpienia?
I to jest takie pytanie, które, z którym my Was zostawiamy, a jednocześnie no, bierzemy sobie je do serca. I z jednej strony czym jest cierpienie, czym jest ten labirynt i jak się z niego wydostać. No, mamy trzy elementy dosyć mocne i to też jest ciekawe, później wszyscy bohaterowie wokół tego nawet nie pytania, tylko odpowiedzi krążą.
To był odcinek o Szukając Alaski, książce Johna Greena i serialu H B O Go.
I tak sobie myślimy, bo tak sobie tutaj dumamy i dyskutujemy też między po prostu nagraniami, jak się do nich przygotowujemy, jak nam idzie, ale chyba to tak dowiemy się od Was trochę też, mam, miejmy nadzieję, i bierzemy każdą odpowiedź na klatę i też będziemy dawać, ja bym przynajmniej dawała do odsłuchania innym i zbierać te informacje zwrotne na ten temat.
Stworzymy sobie grupę fokusową.
<laughs>
Poprosimy o to, żeby była szczera.
Oni nam tutaj powiedzą, czy to jest e, obciach chore gówno, czy jakoś ujdzie w tłoku. E, więc to był drugi odcinek. Polecam.
Liczymy na to, że jednak będzie ich więcej.
Tak jest. I czy my polecamy ten serial i książkę?
Oczywiście, że polecamy.
Tak. Chyba w ogóle nie będziemy brać książek albo seriali, których nie polecamy.
Tak, myślę, że to już będzie z góry takie założenie, że my rekomendujemy to dla naszych słuchaczy.
Więc ciekawie, ciekawe jesteśmy bardzo, czy Wam się spodoba książka, czy Wam się spodoba serial i co takiego Was złapie za serce, bo jak mówi Tomasz Raczek, który jest recenzentem filmowym, którego ja oglądam, jak byłam dzieckiem, ale też ma swój kanał na YouTubie, mówi, że to jest tak, że jak się ogląda film, to połowa wartości jest w filmie tutaj albo w książce, a druga połowa jest w naszej głowie, czyli to, co wyciągamy z tego filmu, książki, jak ją interpretujemy, jakie to ma dla nas znaczenie. Więc na przykład ja jestem bardzo ciekawa, jakie znaczenie ma dla Was książka Szukając Alaski, co w niej znaleźliście i znalazłyście ciekawego.
A jeśli już zapoznaliście się z serialem, albo książką, albo tym i tym, no to też podzielcie się z nami swoimi przemyśleniami. Może macie jakieś inne przemyślenia, które nie wspomnieliśmy tutaj. Bo też nie chcemy wpływać na wasze opinie, ale chcemy usłyszeć też inne interpretacje.
Nie. Tak. Oraz słuchajcie, możecie zgłaszać książki, które powinniśmy przeczytać. My to absolutnie weźmiemy pod uwagę i będziemy się z tym mierzyć. No i to by było na dzisiaj tyle.
Do usłyszenia.
Paulina już mówi, że boli ją gardło i że nam zdrętwiały nogi, więc kończymy.
<laughs> Kończymy.
Cześć!